Witam was w moim pierwszym odcinku na tym kanale, nazywam się Xenix i dzisiaj pokażę wam najlepszy sposób na zarobek w Emergency Hamburg, dzięki któremu będziecie w stanie zarobić ponad sto tysięcy w jedną godzinę gry. Więc jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić subskrypcję, ponieważ dużo godzin włożyłem w przygotowanie tego odcinka. Z wstępu to tyle i zapraszam was do oglądania. Dobra, ale na sam początek, zanim wejdziemy do Hamburga, to chciałem zaznaczyć jedną rzecz, że ten sposób najlepiej będzie działać na serwerach publicznych, bo na prywatnych serwerach macie zarobki zmniejszone o ponad siedemdziesiąt procent. Więc personalnie polecam wchodzić na najmniejsze serwery publiczne. Jak to zrobić, to już wam pokazuję. Mianowicie najpierw wchodzicie na Emergency Hamburg Grep i tutaj macie zakładkę Servers. Z góry co przepraszam za białego Robloxa, mam nadzieję, że was nie oślepiłem. No i macie tutaj zakładkę Number of Players. Jak macie Robloxa po polsku, to wam będzie tutaj pisało rosnąco, malejąco, to dajecie tutaj rosnąco czy ascending, jak tam wolicie. No jak widzicie, to ich będą wam się wyświetlały serwery po szesnaście osób. Najlepszy ten sposób działa po prostu w nocy, no bo wtedy serwery możecie trafić na serwery pięcioosobowe, na dwuosobowe. Ja tutaj to nagrywam o godzinie szesnastej, więc to serwery nie są jakieś małe, ale to lepsze to niż, wiecie, taki pełny serwer. Dobra, to jak kwestię serwera mam z głowy, to powiem wam, jakie rzeczy będziecie potrzebowali do tego sposobu. Będziecie potrzebowali trzy bomby, dwie na harbor oraz jedną do banku, metal bat albo circular saw, broń oraz drabinę, żeby uciekać z banku. Dobra, więc nasz sposób zaczynamy oczywiście tutaj od farm shopa. Więc bierzecie tego circular saw, co wcześniej kupiliście, to jak najszybciej tutaj starajcie się obrabować. Więc to trzeba szybko robić, żeby policja nie przyjechała. Z kasy możecie zarobić od dwóch do nawet pięciu tysięcy, to zależy, jak wam się po prostu zrespi. Dobra, więc jak obrabowaliście już farm shopa, to jedziecie na clothing store. Jak najszybciej tutaj. No, niestety musiałem wywalić. Im szybsze auto macie, to ogólnie te, ten sposób będzie po prostu szybszy. Więc tutaj szybko rabujecie. Na normalnym serwerze to oczywiście więcej będziecie zarabiali, ale to w celach demonstracji to robię to na tym serwerze akurat, na prywatnym, bo chciałem wam pokazać po prostu, jak to wszystko, jaką macie ścieżkę podążać. Dobra, jak już macie Clothing Store, to lecicie oczywiście tutaj na Osso, jak najszybciej możecie. Ja już tutaj zarobiłem trochę, ale to wcześniej już zarabiałem. Więc to podjeżdżacie tutaj na Osso, jak, jak najszybciej, po prostu. Co, możecie sobie też podładać które w miejscu postać, żeby ten, żeby ona była już doładowana na kolejny ten. I tak możecie, jak zbierać, to możecie mieć ją po prostu w, w, w weku. Dobra, jak tutaj Osso już obrabowaliście, to kolejną rzecz, którą będziecie rabować, to jedziecie na Tool Shopa, później jedziecie na R S-a, później na Harbor, ale to pokażę wam jeszcze ten. Na, najszybsza droga na Tool Shopa będzie tutaj, przez te. Yy, mianowicie o tak będzie, jedziecie o tak. Nie jedziecie przez A D A C, tylko tutaj. Tutaj podjeżdżacie jak najszybciej. Jak to będzie z policja w serwerze, to ja polecam też kamery rozwalać, żeby nie widzieli. Zrabujecie.
Ułatwi to wam bardzo życie. Więc no jak już tutaj macie, to teraz rabujemy tool shopa. Jak już obrabowaliśmy, to teraz lecimy szybciutko na Aresa. Ja wam to wytnę po prostu, jak już skończę Aresa, bo to niczym się nie różni, po prostu to jest to, to żebyście wiedzieli, gdzie jechać. Więc ten... Więc widzimy się, jak już będę na Harbor jechał, bo to jest akurat ważniejsze. Dobra, już jestem tutaj na kontenerach. Ogólnie polecam auto zostawić tutaj za tymi, bo policja będzie wtedy wiedziała, że akurat gdzie jesteście. Więc z góry polecam po prostu tutaj. Jest to dobre miejsce, bo ponieważ policja z reguły patrzy, jak jesteście przy drabinie, po prostu jak jesteście przy tym głównym wejściu, jak zobaczy, że was nie ma, to po prostu pojedzie. A tutaj jedziecie drabiną, możecie też Red Bulla użyć. Polecam się Red Bulla w ekwipunku, mogą wam uratować życie niekiedy, jak pod, przed policją uciekacie. No i tutaj wykorzystamy nasze dwie bomby, które kupiliśmy wcześniej. To trochę dostaliśmy. Więc ja już tutaj pierwszy kontener obrabowałem i od razu lecimy na drugi, jak najszybciej. Tylko że mi to, to tutaj trochę sprintu zabrakło, ale to będzie git. Dobra, i tutaj oczywiście drugi kontener wybuchacie też. Więc ja tutaj, jak widzicie, tutaj po prostu jest mniej rzeczy, ale to na normalnym serwerze to będziecie zarabiali dużo więcej, zarobicie z tego sposobu. No ale tutaj w celach demonstracyjnych to jeszcze raz powtórzę, to muszę to na prywatnym niestety zrobić, bo na publicznym próbowałem to już przez godzinę nagrywać, to dosłownie nie, nie da się po prostu ten... Nie, za wszystko jest ten, na, na tych najmniejszych serwerach teraz zajęte, że jest obrabowane. Dobra, tutaj co macie zrobić, to po prostu skaczecie. Gdzie skoczyć na to i skaczecie tak. Tutaj auto macie elegancko zaparkowane. Z reguły policja się nie kapnie, no chyba że jest jakaś bardziej ogarnięta. Dobra, więc kolejną rzeczą to jedziemy od razu na jubilera przez ten skrót, tak, tylko tutaj musi uważać, żeby na tory nie wjechać. Trzeba uważać, żeby się zaklinować. Jeżeli chodzi o jubilera, to na normalnych serwerach to ja uważałbym z zrobieniem jubilera, jak tutaj, bo akurat na nich to jest ciężko. A co najlepiej to najlepiej to z tym rozwalić najszybciej. Więc to szybko bierzemy. Jak macie takie jak Criminal Passa, to dostajecie dwadzieścia pięć procent więcej z rabowania takich tych rzeczy z jubilera, to jest też spoko. Jeżeli ogólnie rabujecie jubilera, to polecam używać broni, bo to jest dużo szybsze. Amunicja jest jakaś droga, ale to nie zużywacie wtedy staminy, jakby się normalnie ten. Więc to widzimy się, jak już obrabuję jubiler. Dobra, ja już tutaj obrabowałem, to od razu po jubilerze to musicie obrabować bank. Tutaj będzie potrzebna wam drabina, o której wspominałem wcześniej, żeby uciec bezpiecznie z banku. Jeżeli chcecie, to podjeżdżacie tutaj, w to miejsce dokładnie. Tylko kurde, źle zajechałem, więc czekajcie chwilę. Tutaj podjeżdżacie tutaj i ogólnie ważne jest, żeby się, żeby auto nie przystawało do tego, bo wtedy policja może wam po prostu auto łatwo zablokować, tak będziecie mogli wyjechać. Więc tutaj idziecie tutaj na, po prostu do banku, więc to wytnę po prostu. Stawiacie bombę.
I pierwsza rzecz, którą chcecie zrobić, to tutaj rozwalić. To na razie, to tego nie musicie na razie rozwalać. Tylko czekajcie, bo ja tutaj staminy nie mam. Jak obrabujecie bank, to, to bądźcie pewni, że macie naładowany pasek co najmniej do fulla. I oczywiście tutaj stoicie, stoicie w tym miejscu, tutaj stawiacie drabinę, wszyscy byście mogli uciec. Teraz można wrócić do tych. Generalnie zawsze jak rabujecie bank, to, to polecam, żebyście kamerę po prostu w tym miejscu mieli. A wtedy widzicie, czy policja ten i was nie zaskoczy, bo jak macie kamerę o tak, no to nie wiecie nawet, kiedy policja może przyjść i stejzerować was. Więc no tutaj rabujemy wszystko po kolei. Jakbyście chcieli uciec innym sposobem, to tutaj możecie też bombę. Więc jak chcecie, to możecie dwie bomby bank, bo przez to wyjście też można uciec. Ale ja tego wyjścia nie polecam, bo to jest trochę więcej roboty, a tak to możecie postawić drabinę. A więc jak już jesteście gotowi, to po prostu idziecie drabiną do góry. Tutaj i po prostu zeskakujecie. Działa to w tak w dziewięćdziesięciu procentach na policję, bo oni z reguły to wiadomo. Tutaj idziecie przez to, nie dostajecie takie dużego fall damage'a i po prostu uciekacie. Policja nie wie, co się dzieje. Od razu potem idziecie na klub, więc ja to już mam przygotowane. Właśnie po to wam się Circulaso przyda. A też ogólnie do wszystkich ten. I już to jest przedostatnia miejscówka z naszego brałowania. Generalnie możecie jechać tą drogą, jak nie ma po prostu tego, jak jest coś obrałowane, to jedziecie po prostu na inną rzecz. Na przykład jak jest harbor obrabowany, to możecie od razu skipnąć na Jubilera polecieć, albo ogólnie polecieć od razu na bank, bo Jubiler jest bardzo ryzykowną miejscówką. Więc jak ja już tutaj uciekamy z tego, to została nam ostatnia rzecz, czyli gas and go. Więc to chcecie jak najszybciej obrabować. Więc to tutaj już obrabowaliśmy ostatnią miejscówkę, to teraz jedyne, co chcecie zrobić, to podjechać tutaj, żeby tutaj sprzedać do dealera. Nie polecam w mieście sprzedawać z reguły, bo to tutaj dużo policji będzie się wyszyło. A całość to trwała około dziesięć minut, więc przez to jak już skończycie gas and go, to możecie lecieć od razu na farm shopa, bo on się odnowi. Ja tutaj pozwólcie, że teraz sprzedam do dealera nasze te rzeczy z jubilera i tak dalej, złoto, więc to trochę pieniędzy będzie. Czy to jest na prywatnym, wiadomo, to trochę mniej zarobimy, ale to na spoko. Więc to już tutaj zarobiłem ile z czternaście tysięcy z tego, jeszcze dwadzieścia sześć tysięcy z tego, ale to tylko na prywatnym, no to tutaj są zarobki są dużo mniejsze, to jakoś trzydzieści tysięcy, więc to około jakieś nawet więcej, może nawet z pięćdziesiąt tysięcy można się zarobić na czysto, jak wszystko obrabujecie.